Dzień dobry, drodzy Państwo. Kupiłem sobie super zestaw czterech kamer z nagrywarką sieciową firmy HikVision. Jak widać, jedna kamerka działa wspaniale. Druga, mimo że tak samo skonfigurowana, sieć jest niedostępna. Trzecia tak samo, czwarta tak samo. Podobnie. Otóż co ja się tu nie nakombinował? E, przekierowałem porty. Klasycznie powinno wszystko działać, bo to się zawsze tak robi. Przekierowuje się z jednego zewnętrznego adresu I P sieciowego. Tak się robi, żeby na każdym był po prostu na każdej kamerze inny numer portów. No i jest, tak? Protokół Hika. E, próbowałem kamery, przestawiłem na ONVIF. Tu jest tego przykład, o proszę bardzo. I na tym kanale, mili Państwo, prawie już jest widok. Jest ONVIF, jest wszystko, wszystko jest ustawione wspaniale. I co mamy, proszę Państwa? O, takie gówno mamy, za przeproszeniem. Bardzo ładne. Yy, polecam wszystkim ten system. Kupujcie, mówię, jak macie yy, możliwość, żeby nagrywarka była tam, gdzie, tam gdzie, no, gdzie kamery, czyli jak was okradną, to i wyniosą nagrywarkę, lub musicie Chińczykowi do, do jego centrali wysyłać swój obraz z sypialni, z salonu, ze wszystkiego, no to okej, Hik Connect służy pomocą, tak? I tam wszystko działa dzięki temu. Ja chciałem nagrywać sam siebie po prostu, a nie, yy, nie podawać ten sygnał na zewnątrz. Mimo to, że sieć, wszystko działa, yy, podłączałem nawet w miejsce kamer serwery ze stronami internetowymi. O, tutaj stoją takie, takie serwery. O, tu są, to jest taka strona typu idź na kawę, o, w H T M L-u na próbę i wszystko działało. Oczywiście na tych portach co kamery, a kamery działać nie chcą i widzę, działać nie będą. Pozdrawiam wszystkim. A, jeszcze coś. Za jedną czwartą tej ceny nakupiłbym kamer na przykład Protect, czy High Look, czy High co, nie wiem, tam Vision i na pewno by wszystko działało, bo na takim czymś już stawiałem z dziesięć takich monitoringów i wszystko chodzi. A tutaj oczywiście w Hiku musi być Hiku, Hiku. No, dziękuję wszystkim. Jeszcze raz pozdrawiam.